Wyobraź sobie, że odkrywasz, iż imię Boga, które tyle razy czytałeś w Biblii, nie tylko ma znaczenie, ale skrywa tajemnicę tak głęboką, tak objawioną, że może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz Stwórcę, historię zbawienia, a nawet Twoje powołanie. Sekret, który przez tysiąclecia był przed naszymi oczami, ale dopiero teraz, w odpowiednim czasie, zaczyna być odkrywany. Ten film zabierze cię za kulisy świętego języka. Zagłębimy się w korzenie biblijnego hebrajskiego, rozłożymy na części jego kody, zrozumiemy, dlaczego imię J H W H różni się od ELOHIM i co to ujawnia o Bogu, który stworzył wszystko, oraz o Bogu, który objawia się w intymności tym, którzy szczerze Go szukają. Ale uwaga, to objawienie nie jest dla ciekawskich. Jest dla tych, którzy łakną prawdy. Dla tych, którzy wiedzą, że istnieje coś poza powierzchnią słów. I że kiedy Bóg przedstawia się przez imię, w rzeczywistości przedstawia istotę swojego bytu. Jeśli jesteś jednym z takich poszukiwaczy, zasubskrybuj teraz kanał, ponieważ tutaj zagłębiamy się w słowo. Włącz dzwonek, bo to, co nadejdzie, to objawienie. I nie będziesz chciał niczego przegapić. A teraz wróćmy do początku wszystkiego. Gdy otwieramy Biblię w Księdze Rodzaju jeden jeden, pierwszy opis Boga brzmi: na początku stworzył ELOHIM niebo i ziemię. Ale kiedy czytasz Księgę Wyjścia trzy czternaście podczas spotkania Mojżesza z płonącym krzewem, Bóg przedstawia się zupełnie inaczej. Jestem, który jestem. A potem mówi, tak powiesz synom Izraela, J H W H, Bóg waszych ojców, posłał mnie do was. Dlaczego Bóg miałby używać różnych imion? Czy to tylko wymienne tytuły? Czy może każde imię niesie odrębny aspekt jego tożsamości? Odpowiedź jest równie wstrząsająca, co przemieniająca. Słowo ELOHIM jest używane setki razy w Starym Testamencie. W hebrajskim jest to liczba mnoga od Eloa i choć jest to forma mnoga, zwykle towarzyszą jej czasowniki w liczbie pojedynczej, gdy odnoszą się do prawdziwego Boga, co już samo w sobie jest enigmatyczne, jedność w wielości. Tak, dobrze zrozumiałeś. ELOHIM wskazuje na Boga wieloaspektowego, potężnego, Stwórcę, najwyższego sędziego, ale niesie też w sobie zalążek tajemnicy Trójcy. To imię boskiej majestatyczności, stwórczej suwerenności. To Bóg z Księgi Rodzaju, który rozkazuje wodom, oddziela światło, tworzy człowieka tchnieniem swoich ust. ELOHIM to Bóg kosmosu, wszechmocny, który panuje nad wszystkim. Z kolei J H W H słynny tetragrammaton, jest zupełnie inny. Pojawia się wyraźnie po raz pierwszy w Księdze Rodzaju dwa, gdy tekst zaczyna mówić o Panu Bogu, Jahwe Elohim. W tym momencie relacja między Stwórcą a człowiekiem zaczyna nabierać bardziej intymnych kształtów. H W H to imię przymierza, imię obecności. To Bóg, który chodzi po ogrodzie, rozmawia z Adamem, składa obietnice, widzi, słyszy i odpowiada. Tetragrammaton składa się z czterech spółgłosek J, G, H, H, W, W, H, H. Żydzi z szacunku nie wymawiają tego imienia, zastępując je Adonai, Pan. Dlatego stało się ono tajemnicą. Ale badając jego etymologiczne korzenie, odkrywamy coś zaskakującego. J H W H jest związane z czasownikiem haja, być, istnieć. To jakby Bóg powiedział, jestem tym, który jest, który był i który będzie. Nie jest ograniczony przez czas, formę czy przestrzeń. Jest absolutnym bytem, samoistnym, wiecznym. J H W H to nie tylko imię, to deklaracja, objawienie natury boskiego bytu jako fundamentu rzeczywistości. Ale jest coś więcej. Gdy Mojżesz pyta Boga o jego imię, nie jest to tylko kwestia ciekawości. W starożytnym świecie imię reprezentowało istotę, tożsamość, misję. A odpowiedź Boga: jestem, który jestem. Po hebrajsku Echjech Asher Echjech może być również tłumaczona jako będę kim będę, będę tym, czym się objawię, a nawet jestem tym, który jest obecny. Imię J H W H to zatem więcej niż etykieta, to boski kod, duchowa pieczęć. Niesie w sobie obietnicę ciągłej obecności Boga ze swoim ludem. Gdzie to imię jest wzywane, tam jest chwała, świętość i sąd. Dlatego w wielu fragmentach Biblii, szczególnie u proroków, imię J H W H jest związane z gorliwością Boga o Jego przymierze. Ze względu na moje imię uczynię to, mówi Pan. Podczas gdy Elohim wskazuje na Boga Stwórcę i Najwyższego, J H W H objawia Boga, który nawiązuje relacje, który chodzi ze swoimi, który troszczy się o ich ból, który słucha, odpowiada, wyzwala i odkupuje. I tu wielu ludzi jest zszokowanych. Przez wieki tłumaczenia i tradycje zaciemniły tę potężną różnicę. W wielu wersjach Biblii, za każdym razem, gdy pojawia się J W H, Widzimy po prostu Pan pisany wielkimi literami. To czyni niewidzialnym najświętsze imię Pisma. Imię, które Bóg wybrał dla siebie. Dlaczego to ważne? Ponieważ zrozumienie imion Boga to zrozumienie sposobu, w jaki działa, objawia się i ujawnia. Poznanie Elohim to lęk przed Jego wielkością. Poznanie K H W H to zaufanie Jego wierności. Gdy Jezus przychodzi na świat, nie tylko przynosi imię Ojca, On jest wcieleniem imienia. W Ewangelii Jana siedemnaście podczas modlitwy kapłańskiej Jezus mówi: objawiłem im Twoje imię. To głębsze niż się wydaje. Nie mówi tylko o słowie, ale o widocznym objawieniu tego, kim naprawdę jest J H W H. Dlatego w liście do Filipian dwa napisano, że Bóg dał Jezusowi imię ponad wszelkie imię, ponieważ imię to objawienie, a Jezus to słowo wcielone. Jest, jak mówi Apokalipsa, Amen, wierny świadek, początek stworzenia Bożego. Kiedy więc mówimy, że ukryte znaczenie imienia Boga cię zszokuje, nie jest to przesada. To duchowa prawda, która została pogrzebana pod warstwami tradycji, tłumaczeń i religijności, a teraz jest odkopywana jako skarb ukryty dla tych, którzy mają uszy do słuchania. Kolejny blok zabierze cię jeszcze głębiej. Odkryjemy, jak te imiona manifestują się w najważniejszych momentach historii biblijnej i dlaczego wzywanie niewłaściwego imienia może powstrzymywać cię przed doświadczeniem prawdziwego ruchu Boga w twoim życiu. Teraz, gdy rozumiesz różnicę między Elohim a J H W H, pogłębimy to objawienie w świetle Pisma, ponieważ imiona Boga nie są tam przypadkowo. Pojawiają się w kluczowych momentach, w specyficznych sytuacjach, objawiając, kim On jest, w zależności od potrzeb Jego ludu. A sposób, w jaki te imiona się manifestują, może całkowicie zmienić sposób, w jaki się modlisz, wielbisz, a nawet stawiasz czoła duchowym bitwom. Spójrz na przykład na moment, gdy Abraham ma złożyć Izaaka w ofierze na górze Moria. W ostatniej chwili Bóg interweniuje i dostarcza baranka. W tym momencie Abraham nie nazywa Boga Elohim, ale J H W H Jireh, Bóg, który zaopatruje. To imię troski, opatrzności, wyzwolenia, to imię przymierza, które zostaje przypieczętowane wiernością. A gdy Mojżesz stoi przed Morzem Czerwonym, otoczony przez Egipcjan, a lud zaczyna wołać ze strachu, Bóg mówi: stójcie spokojnie i zobaczcie wybawienie Pana, J H W H. To to imię manifestuje się w potężnych aktach wyzwolenia.
Gdy lud przechodzi przez morze, to nie tylko Stwórca otwiera drogę, ale Bóg przymierza, Bóg obecny, Bóg, który zstępuje, by działać. I dalej, gdy Bóg daje prawo na Synaju, góra drży, są grzmoty i błyskawice, a Bóg mówi bezpośrednio do Mojżesza, tam jest imię J H W H, ponieważ to imię niesie moralny i duchowy autorytet przymierza. On nie tylko stworzył świat, angażuje się w swoje stworzenie. Biblia jest pełna takich rozróżnień. Gdy lud grzeszy, odchodzi, a Bóg posyła proroków, ostrzeżenia przychodzą od J H W H, Boga, który kocha, ale także karci. Boga, który odmawia porzucenia swojego ludu, nawet gdy ten od niego odchodzi. Z kolei tytuł Elohim pojawia się często w kontekstach powszechnej sprawiedliwości, sądu i kosmicznego autorytetu. Spójrz na przykład Jonasza. Gdy marynarze odkrywają, że Jonasz ucieka przed Bogiem, wołają do Elohim, nie znają J W H, nie mają z nim przymierza. Ale gdy Jonasz modli się w brzuchu ryby, woła do J H W H, swojego Boga. To rozróżnienie pokazuje, że J H W H objawia się tym, którzy mają relacje, którzy znają Go z bliska, którzy są w przymierzu. To prowadzi nas do kluczowego punktu w historii biblijnej – wygnania. Gdy Izrael idzie na niewolę do Babilonu, prorocy opłakują utratę obecności J H W H. Chociaż Bóg pozostaje stwórcą, to jakby jego przymierze zostało zawieszone. Lud odczuwa brak imienia, intymności, wspólnoty. Świątynia jest zniszczona. Miejsce, gdzie mieszkało imię, zostało zbezczeszczone. Ale mimo to prorocy ogłaszają, że J H W H powróci, by zamieszkać ze swoim ludem. I dokładnie to dzieje się w Nowym Testamencie. Ewangelia Jana zaczyna się od potężnego stwierdzenia: na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. A potem Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. W oryginalnym tekście idea zamieszkania to tabernakulum, czyli Bóg ponownie zamieszkał wśród ludzi. Jezus to żywa manifestacja imienia. Jest J H W H w ciele. Gdy uzdrawia, wyzwala, wskrzesza umarłych, czyni to, co imię zawsze czyniło w Starym Testamencie. Jest Jestem, który chodzi po wodach. Jestem, który odpuszcza grzechy. Jestem, który oddaje siebie jako baranek. Pamiętasz Jana osiem pięćdziesiąt osiem? Gdy faryzeusze kwestionują autorytet Jezusa, On odpowiada: zanim Abraham był, ja jestem. Oni dokładnie wiedzieli, co to oznaczało. To nie była tylko dziwna fraza.
To było stwierdzenie boskiej tożsamości. Jezus mówił, że jest J H W H z Księgi Wyjścia, tym samym, który przemówił do Mojżesza w płonącym krzewie. Dlatego chcieli go ukamienować. Mówił, że imię znów jest wśród nich. Że Bóg przymierza ma teraz twarz, głos, ręce, które dotykały trędowatych, oczy, które płakały nad umarłymi i stopy, które chodziły obok ubogich. Ale to prowadzi nas do czegoś jeszcze głębszego. Imię zostało nam powierzone. W Jana siedemnastej Jezus modli się do Ojca i mówi: objawiłem Twoje imię ludziom, których mi dałeś ze świata. To nie tylko teologiczne, to duchowe. W imieniu jest moc. Dlatego w dziejach apostolskich apostołowie uzdrawiali, wypędzali demony, głosili i chrzcili w imię Jezusa. Wiedzieli, że używają imienia, które jest ponad wszelkim imieniem. I tu musisz zrozumieć coś kluczowego. Wielu chrześcijan dzisiaj żyje, jakby znało tylko Elohim, Boga odległego, potężnego, ale ogólnego. Ale prawdziwe przebudzenie dzieje się, gdy wzywasz J H W H, Boga przymierza, Boga obecnego, który troszczy się, angażuje się, odpowiada. Różnica jest jak między wiedzą, że istnieje potężny król, a poznaniem tego króla osobiście, chodzeniem z nim, byciem nazywanym przez niego po imieniu. Pierwsze rodzi lęk, drugie rodzi miłość, intymność, zaufanie. A jeśli to wszystko zaczyna cię poruszać, przygotuj się, ponieważ istnieje jeszcze tajemnica ukryta w samych hebrajskich literach, które tworzą imię J H W H. Sekret, który łączy Stary i Nowy Testament jak nigdy wcześniej objawiony. Każda hebrajska litera ma nie tylko dźwięk, ale także znaczenie piktograficzne. J reprezentuje rękę, He oznacza objawienie lub spojrzenie, Waf to gwóźdź lub połączenie i ponownie He objawienie. Jeśli zestawimy to razem, mamy uderzającą reprezentację. Ręka, objawienie, gwóźdź, objawienie. Czy widzisz, co to oznacza? To jakby samo imię J H W H zapowiadało krzyż, przebitą rękę, gwóźdź i objawienie boskiej chwały. Imię J H W H już wskazywało w samym alfabecie na ofiarę Chrystusa, na baranka, który zostanie przebity, na Boga, który odda się z miłości. To nie jest tylko symboliczne, to duchowe, to wieczne. Jest w imieniu.
Teraz być może rozumiesz, dlaczego wróg zawsze próbował wymazać to imię. Dlaczego zostało zastąpione ogólnymi tytułami, dlaczego lud oddalił się od pierwotnego objawienia. Ponieważ ten, kto wzywa prawdziwego imienia, wzywa chwały, wzywa zbawienia, wzywa obecności. To prowadzi nas do ostatniego bloku, gdzie odkryjesz, jak to imię objawi się ponownie, z mocą. W ostatnich dniach, gdy każde kolano się zegnie, a każdy język wyzna, że Jezus jest Panem, na chwałę Boga Ojca. Ale co to objawienie zmienia w twoim życiu teraz? Zrozumienie, że imiona J H W H i Elohim to nie tylko różne sposoby odnoszenia się do Boga, ale specyficzne objawienia Jego natury i celu, całkowicie zmienia sposób, w jaki nawiązujemy z Nim relacje. To nie tylko szczegół teologiczny, to duchowy klucz, ponieważ wzywając J H W H łączymy się z Bogiem, który się objawia, który nawiązuje relacje, który wyzwala. Wzywając Elohim, ustawiamy się w linii z Bogiem Stwórcą, Wszechmocnym, którego siła rządzi wszystkim, od galaktyk po najmniejsze szczegóły twojej historii. A gdy połączysz te objawienia, zaczynasz zdawać sobie sprawę, że są chwile, gdy Bóg chce objawić się jako Elohim, by pokazać, że ma kontrolę, że nic nie umyka Jego suwerenności. Ale są chwile, gdy chce, byś wzywał Go jako J H W H. Boga, który zstępuje tam, gdzie jesteś, który słyszy twój krzyk, który wyzwala, przemienia, uzdrawia. Dlatego starożytni Hebrajczycy mieli tyle lęku przed wymawianiem imienia J H W H. Nie było to tylko święte słowo, to była manifestacja obecności. Wiedzieli, że wzywając je, coś w świecie duchowym się poruszało. To było jak otwarcie drzwi między niebem a ziemią. Dlatego skrybowie zatrzymywali wszystko, zmieniali pióro, oczyszczali się za każdym razem, gdy pisali J H W H w piśmie, ponieważ to imię było ogniem. To prowadzi nas do jeszcze głębszego punktu. Imię Boga to więcej niż dźwięk, to zaproszenie, kod, pieczęć, objawienie dla tych, którzy mają duchowe oczy, by widzieć i uszy, by słyszeć. Gdy się modlisz, gdy wołasz, gdy wielbisz, wiedza, do kogo się zwracasz, zmienia wszystko. Intymność rośnie, wiara się wzmacnia, lęk się pogłębia. I oto coś, co niewielu dostrzega. Jezus, będąc ukrzyżowanym, niósł imię J H W H na sobie.
Jestem był tam, w ciele i krwi, niosąc grzech świata. Gdy mówi, zanim Abraham był, ja jestem, objawia, że ten sam Bóg, który ukazał się Mojżeszowi w płonącym krzewie, był teraz przed nimi. To zszokowało faryzeuszy. Ale teraz rozumiesz dlaczego. Wiedzieli dokładnie, jakie znaczenie ma to imię. Co więcej, słowo Elohim pojawia się po raz pierwszy w Księdze Rodzaju, jak już widzieliśmy. Ale imię J H W H zaczyna być objawiane osobiście w relacji z patriarchami, a zwłaszcza z Mojżeszem. To pokazuje, że istnieje proces. Najpierw poznajemy Boga Stwórcę. Potem, w miarę jak się zbliżamy, On objawia swoje imię, swój charakter, swoje serce. Czy jesteś gotowy, by pójść dalej? A co, jeśli zaczniesz teraz wzywać imienia J H W H ze zrozumieniem? A co, jeśli zaczniesz wołać do Elohim z czcią? A co, jeśli zaczniesz studiować, zagłębiać się, nurkować w biblijnych znaczeniach, zamiast tylko powtarzać imiona bez wiedzy, co oznaczają? Ponieważ ten, kto zna imię Boga, zna drogę do jego serca. Jeśli to objawienie cię poruszyło, nie zachowuj go tylko dla siebie. Podziel się tym filmem. Ktoś może dzisiaj potrzebować tego światła. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, zrób to teraz. Co tydzień zagłębiamy się razem w najgłębsze tajemnice Słowa Bożego. Niech J H W H, który się objawia, i Elohim, który rządzi, będą z tobą. Szalom.